Jestem zmęczony po pracy. Nie mam już siły. Zostało mi szesnaście procent energii. Co ja mam zrobić? Miałem iść jeszcze do fryzjera. Ale... O, Nikola tutaj pracuje. Cześć, Nikola!
O, cześć!
Słabo coś dzisiaj wyglądam, nie mam siły, wiesz?
O, co ci smutno?
Chciałem się obciąć, ale to jest taka kolejka.
Ej, to chodź, ja cię wpuszczę.
Bez kolejki mogę wejść?
Tak, to jest klient, czeka, ale dobra, no.
Super. Poczekaj, to najwyżej powiemy, że nie wiem, byłem umówiony na wizytę, co?
Dobra.
Okej, dobra.
To usiądź sobie tutaj.
Dobra, o, dziękuję.
O, czekaj. Ja ci tutaj zrobię te, te, te włoski.
Mhm.
Taką czapeczkę, o. Dobra już.
Już jestem.
Tak.
Teraz będę elegancki.
Ja cię przyjmę przy okazji, to znajomy quest. Okej.
O, dobra, ja cię przyjmuję tutaj, fajnie, super.
<coughs> Okej.
Yy, wiesz co, ja się muszę iść drzemnąć do domu, bo jestem troszeczkę zmęczony, a pomogłabyś mi trochę sprzątać u mnie, bo u mnie jest bałagan, najwyżej powiedz, że jutro może tutaj przyjdziesz.
To... O, teraz?
No a co, pracujesz?
No dobra, tylko powiem. Uwaga, uwaga, kolejka, proszę, już zamykamy.
Zamykamy sklepik już, tak, tak, tak.
E, pana też wyproszę tutaj stąd, okej.
Ja już nie mam siły, wiesz.
Czekaj, kontynuuj.
Ja już nawet nie wiem, gdzie mieszkam, jestem taki zmęczony, wiesz.
<clears throat>
Ale tam mieszkam, wiesz.
Czekaj. O siedemdziesiąt pięć. Gdzie jesteś? Tutaj.
Ja już nie mam siły biec, nie wiem, czy ja dojdę do domu, Nikola.
No.
A może ja bym coś zjadł, zobacz.
Serio?
Chodź, może coś zjem, może trochę energii, no.
Hamburgera sobie weźmiesz?
Może troszeczkę energii nabiorę.
No to chodź. E, hamburger biorę.
Yy, hamburger, ale drogi ten hamburger.
Chodź sobie usiądź.
Usiądę sobie, bo ja naprawdę nie mam siły, nie wiem, co się ostatnio w ogóle nie mam siły, wiesz. Oh.
Mm. Mm.
Czekaj, bo nie mogę usiąść, ale dobra, ja sobie ten zjem.
Mm, pycha.
Może nabiorę troszkę siły, poczekaj, zaraz zobaczę.
Wiesz, ile mam fun?
Ej, nie mam siły nadal.
Pięć. Ja mam pięć fun.
To ty nie jesteś śmieszna w ogóle.
Nie.
Słuchaj, wiesz co, ja już nie wiem, ja chyba się teleportuję do domu, się prześpię chyba z trzy minuty chociaż.
Ja też. Okej, to ja za, to zadzwoń, to ja przyjdę do ciebie.
Dobra, dobra, to ja, to ja lecę do domu, no pa.
Okej, to pa, pa.
O, teraz jestem wyspany! Woo, mam energii! Ale coś mi nie jest zabawnie, widzę, bo tutaj nie mam w ogóle, że, jest, że, że, że zabawy nie mam. Yy, może zadzwonię do Nikoli, powiem, żeby do mnie wpadła.
Halo?
Cześć, Nikola!
No hej.
Wpadniesz do mnie, albo może ja do ciebie, jak chcesz, bo u mnie nie jest zabawnie w ogóle, wiesz? Coś bym porobił śmiesznego, fajnego.
Mm. Wiesz co, to ja mogę przyjść do ciebie.
No dobra, to wpadnij do mnie, a ja najwyżej coś y, przygotuję, okej?
Okej, a o której?
Yy, no już możesz wychodzić. Ja na chwilę wychodzę, bo idę zobaczyć tutaj do znajomego do domu, wiesz?
Aha, dobrze. To ja już wychodzę z domu. Idę sobie spacerkiem.
Dobra.
Pa, pa.
Ja sobie tu popatrzę, co tu można robić w ogóle. Słuchajcie, tutaj mamy E, E, E. Tu mamy znajomych. Ej! Jakieś przyjęcie mogę zrobić. O, Tymek podjechał. Siema, Tymek!
Siema, co tam słychać u ciebie? Fajny masz motor, mogę się przejechać? Tymek. Tymek nie chce coś ze mną gadać. Mówię, żeby wchodź na herbatę, chodź Tymek. Bo zaraz Nikola przyjdzie, chodź Tymek, idziemy. Wskakuj. Tymek, wskakuj. Chodź Tymek na herbaty, Tymek. Wskakuj, nie, nie klępuj się. Zaraz przyjdzie Nikola. Ararararara. Zjem sobie hot doga na szybko, bo jestem głodny, zanim Nikola przyjdzie. Aha, ja muszę to jeszcze, zapomniałem, o tym muszę usmażyć tutaj jeszcze elegancko. Lubię. Ej, Tymek, ty, Tymek do mnie wszedł, są mnie grzebie w lodówce, ty. Tymek, jaki Franek jest. Zaproś kogoś do domu, to dobra, ale jakiś chociaż jeden znajomy będzie. Tymek, chodź no poczekaj, weź mi tam nie podjadaj, zaraz hot doga ci dam. Tymek, jaki tutaj Francesco jest. Co on se tam uszykował? Ty coś tam będzie gotował. Tymek, poczekaj, bo tu miejsca nie ma na razie. Dobra, chodź Tymek. Czekaj, po... Ty, ja jeszcze nie sprzątnąłem tych ciast, ale tu burdel jest, dobra. Muszę ogarnąć tutaj trochę w ogóle. Okej. Kto to tam znowu jest? Co ty tam pod...
<laughs> Cześć!
Co ty mnie tam podglądasz, ty?
Nie otwierasz drzwi.
No.
No pukam cały czas.
No aha, no to mów, że pukasz, poczekaj. Trzymaj, zobacz, ja mam hot dogi, chodź.
Dzięki, że mnie wpuściłaś. O, hot dogi zrobiłeś?
No zrobiłem, ale poczekaj, bo nie mogę ich coś położyć na razie.
Połóż je.
No właśnie nie mogę.
Przecież kliknij sobie.
O jest, dobra, teraz znalazłem miejsce na hot dogi. Trochę tak z brzegu, ale spoko.
A.
To bierz, częstuj się, ja też sobie wezmę jednego.
Okej.
Yy, take one portion.
O, ale ja mam mało food.
Tymek! Ej, Tymek pizzę zrobił, zobacz!
Uuu.
Ale będzie wyżera, ja szybko jem, ej! Tymek jaką pizzerkę zrobił, ja cię...
Hu, hu.
A co, widziałeś jakim Tymek Harley'a ma? Chodź ci pokażę. A ty, przedstawiam cię w ogóle? Chodź cię przedstawię. Tymek!
A?
Tymek, to jest Nikola.
Cześć.
Siema. Co tam słychać? Robię dobrą pizzę. Dobra, widzisz, Tomek lubi pogadać.
A?
<laughs> Chodź ci pokażę.
To, to, to już Tymka zapraszasz, a nie mnie?
No bo Tymek tu przypadkiem padł. Tymek, możemy pokazać Nikoli twoją, twojego Harley'a? No pokazuj, pokazuj.
Ja jestem śpiąca trochę, ale dobra, idziemy.
Zaraz się żemnisz, poczekaj, Tymek zrobi tylko pizzę. Zobacz, jaką ma, jaką ma Harley'a, ej.
Uuu, jaką chatę ma?
Dobry, co? Jaką chatę? To nie chata Tymka. Gdzie ty tam biegniesz?
Gdzie?
Harley, mówię, to jest...
A! <laughs>
<laughs> To jest jego motor!
A!
No, chodź dalej, bo Tymek...
A ja myślałam...
Ej, Tymek sam na chacie został. Tymek!
Ej, ja śmierdzę, muszę iść się wykąpać.
No to idź ten, idź się... Ja sobie kawałek pizzy wezmę od Tymka. Ja, Tymek, ty jesteś normalnie najlepszy chyba.
Ja se siądę.
Zostawcie mi pizzę!
Mm, no zostawiłem, tylko to szybciej, bo zaraz nie będzie. Ej, a gdzie ja to mogę teraz sprzątnąć? Tutaj. Dobra, posprzątane. Tymek! Gdzie idziesz?
Ej, ja chcę pizzę!
Cześć, cześć, Tymek. Siema, Tymek! Siema, dobra. Powiedziałem Tymkowi siema.
<laughs> No zobaczę, co w telewizji. Hmm, co tam w ogóle robisz?
I to ja zamykam na razie. Co tam oglądasz?
A, wiadomość.
Ej, musimy iść do pracy, bo ej, Tymek zrobił pizzę, ale co on zrobił tą pizzę i... Ja sobie ją zjem. <laughs> Ja sobie zjem tą pizzę. Chcesz pizzę jeszcze kawałek?
E, tak, zostaw mi, tylko że ja chcę poczytać trochę.
No dobra, to już nie wiem, to ci zostawię.
Hmm.
Co ty robisz?
O, czytam.
Boże, co ty włączyłaś? Nie mów, że czytasz o, o tym, jak zrobić dobre jedzonko.
Nie?
Tam, Tymek wpadł. Tymek, co tam? No siema, Tymek. Yy, Tymek. Ten mi kasę daje, ty, Tymek mi daje kasę.
Serio?
Tymek mi daje kasę, ty, Tymek. Ile chcesz? Ile chcesz, Tymek, ty?
Co ty masz za znajomych tu?
Nie wiem, ty, on mi chce kasę dać, czy co? Ty mi nic nie chcą chyba dać. Ja jestem bidny, Tymek, ja jestem bidny jak mysz kościelna, Tymek. Daj do mi pieniądze jakiegoś. <laughs> Tymek. To, to, to chyba mi nie chcą dać jednak. Dobra, Tymek, zamykam te drzwi i koniec naszej znajomości. Bo tak to bym dał, może bym se motor...
Ile się pyta?
Ej, co? Co?
Ile się pyta?
No przecież pokazałem ci chatę, Tymek. Ile? No ile, ile by nam się przydało, Nikola?
Z pięć tysięcy?
Yy, potrzebuję, zbie... zbieram na samo... Na, na auto, na auto napiszemy, na... Ty, poczekaj, dobra, na samochód! No, na furę, na furę, na furę. Na furę zbieram. No. Zbieram na furę.
Nie.
Nie wiem, co tam będzie. Dobra, co ty tam włączasz w tym telewizor? Weź, no wyłącz ten telewizor. Przecież tu nic nie ma w ogóle.
Czytam sobie. Dobra, już nie czytam.
No.
Hej.
Czekaj, idę na chwilę do łazienki i zaraz przychodzę. Zobacz, czy tam Tymek coś nie kombinuje.
Okej.
Po co ja się prysznic? Na szybko prysznic wziąłem. O, Tymek znowu wpadł. Co tam, Tymek, słychać? Coś mi piszesz?
Yy, suba? Ty, kurde, Tymek, Tymek, suba ci mogę dać? Czekaj, ja idę zobaczyć tam do kogoś na chatę zobaczyć. Idziesz? Gdzie ty jesteś? U mnie jeszcze?
Tak, idę, idę.
Ty, pizza, pizzarz przyjechał.
Lecę. <coughs> Nie.
Ej, chodź zobaczyć tam tą chatkę.
Dobra, idę. A potem idziemy do pracy?
Ej, czekaj, z tym się zabierzemy może. Dzień dobry! Poproszę pizzę. Ej, zobacz, jak on śmierdzi w ogóle, chodź od niego, ej. Dajcie suba?
Co?
Czemu suba? Przecież my gramy tylko, my nie subujemy.
Ale mówi do widzów.
Co?
Mówi do widzów, żeby dali suba.
Suba, suba. Ej, zobacz, jakie oni tu chaty mają. Pa, jaka flaga Polski fajna.
<laughs> Ojej, pa.
Ej, tu jakiś bogacz mieszka chyba. Jaka epika.
Osiu.
Ło, basen ma!
Ła!
Wow! Ale czadej!
Wow!
Siu, siu. Możemy wejść do domu? Chodzimy zobaczyć. Idziesz?
O, nie mogę.
Nie no.
Patrz, przez balkon.
Ja dzwonię do niego.
Ej, przez balkon. Nie, nie da.
I co, otwiera?
Czekaj, zadzwonię jeszcze na balkon.
A naokoło jakoś?
Dobra, idę do tego naprzeciwko idę.
I zobacz, jest otwarte. Jestem! Prawie.
O, po jaką furę tu ma?
Jestem na dachu. Ej, wchodzę przez balkon, jest! Nie, nie wejdę.
Nie da się.
Ej, no od... A to jest pusta chata jakaś.
Pukam.
I co?
Nie otwierają.
Ej, czekaj, ktoś jest w domu.
Co? No tak.
Cześć!
Ale takie, co?
Cześć, możemy, cześć, możemy wejść?
<laughs>
Yy, siema. Możemy wejść na...
Ona, ona nie mówi po polsku.
No to, to niech się nauczy polskiego. Siema, możemy wejść na pizzę?
O mi.
Czemu nie możemy?
Chodź, idziemy se. Ja idę do pracy.
Ona nie chce też, żebyśmy na pizzę weszli, ej. No otwórz nam. No nie bądź taka, ty.
Dobra. Ja sobie idę na pracę. A wiesz, gdzie ja ostatnio pracuję?
Gdzie pracujesz?
Tata? W lodach. Robię lody.
Co ty gadasz?
No, ja właśnie tam idę.
A jak to dobrze płacą w tej pracy?
No bardzo dobrze.
Bo ja zbieram kasiurkę, wiesz?
Wiesz, jak płacą?
Jeszcze mi brakuje dziesięć tysięcy.
Super. Z dwieście złotych za minutę?
Tak, za minutę dwieście złotych płacą?
No mówię ci.
Na pewno nie.
No dobra, ale to... Dobra, no to idziemy do tej pracy.
No, ja już mnie już loadinguję.
Zaprowadź mnie.
Dalej, strzałeczką dalej, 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 dalej.
Dobra.
Teraz.
Wow!
O, jestem.
Jaka fucha, dobra. To będziemy razem pracować?
Ehe. Patrz, tu chodzi o to, że bierzesz wafelek, E, potem tutaj ci pisze jaką gałkę, o, znaczy on mówi i dajesz mu.
Poczekaj.
Okej, ja kocham tą pracę.
Więcej się zarabia niż w hamburgerach?
No ło! Bo tutaj tu idzie bardzo szybko, tak. Jeszcze posypkę. I jest super tutaj.
Dobra.
O hej! I patrz, bierzesz tutaj tego pojemniczek, patrzysz, że on chce dwie kulki te czekoladowej, to dwa razy wciskasz E i nic nie chcą.
Jestem w nowej pracy pierwszy dzień. No. Mhm. No dobra. Dobra, i co? Tylko daję mu?
Tak.
Łe, to zarobista robota. To ja tu mogę pracować. Czekaj, kubeczek, tak jak mnie uczyłaś. Idę. Ten co on chce? Aha, ty tego psujesz wani razy waniliowe.
Ej, umówmy się tak.
A gdzie jest czekolada jakaś? To jest to?
Tak, czekolada to jest to.
Trzymaj. Jest, udało mi się.
Ja jej miałam dać.
A ja już zrobiłem.
Źle.
No właśnie, żebyśmy się ten, ten chce truskawkę i coś tam jeszcze. Pach, pach. Dobra, ogarniały tutaj, proszę.
Ej, jej. O, ja, ja próbuję z, z mojej strony.
Łe, idzie mi robota. Ja z prawej, dobra. Żółty, różowy i jak jest coś tam dziwnego.
Tak, tak. I posypkę.
Żółty, różowy.
To jest to czekoladowe, tutaj, to.
Które to jest to?
Jest to. Okej, ta, dwie kulki tego.
Dobra, udało się. Ty zaraz nam kubeczków braknie. Ten chce słaby ten lód.
Nie wiem.
Dobra, pach, pach. Proszę bardzo.
Fajnie tu się pracuje, nie?
No fajna jest ta praca.
Ja często tutaj podjadam sobie.
To podjadasz tutaj rzeczy?
Też czasami, ale nie mów nikomu.
A można?
No.
A szef się później nie gniewa?
Nie.
To fajny szef jest.
Tak.
To był tego... Ej, to nie był tego lód. Ej, tamten, oddaj tego loda! Ty, nie temu loda dałem. Dobra, ty. Na zdrowie.
Dziękuję.
No masz sam kubek, ty sam kubek jej chciałem dać i nie chciała. Dobra, ten chce czekoladowy i tą skawką, czyli bierzemy tak, tak.
Dobra.
I tą posypeczkę śmieszną, trzymaj pan. No co, no dobrze mu dałem. Ten, dobra, jakiś, jakiś taki dziwny.
Nie.
Raz, dwa.
Okej.
Proszę bardzo. Ej, no co ty, ty? No mówiłaś, że miałeś pilnować swojego okienka.
Okay. Yy, już będę.
No. No, ja będę wszystkich klientów tutaj ten. Ja zresztą wychodzę.
Wychodzisz?
Rzucam tą robotę. Słabo. Ej, nie, dobrze płacili nawet.
No bardzo dobrze.
pięćdziesiąt trzy dolary zrobiłem. Ej, na wesołe miasteczko można iść. Byłaś?
Ło, tak, już raz byłam, jak tutaj pracowałam. Ja sto dziewięćdziesiąt cztery. Złota, a ty?
Zgadnij, gdzie ja jestem.
Co? Widzę cię. I chodź tutaj. Fajnie będzie. Ho.
No już.
Na niebieskie. Albo na, na żółte.
To na które?
Na żółte. Wejdziesz?
Jest.
A, jest. Tutaj fan, fan nam się tutaj.
Ale tu fajnie. Fan?
O. Mhm. Tutaj nam się ładuje, nie?
No, teraz jest zabawa.
Energii.
Więc słuchajcie, jeśli się odcineczek podobał, łapeczki w górę, a my sobie tutaj pozwiedzamy yy, BLOXBURG, tak?
Podobał, zostawcie łapeczki w górę. Tak.
BLOXBURG miasteczko. I będziemy się widzieć yy, niebawem w kolejnym odcineczku.
W kolejnym odcinku.
Pa, pa!
Pa, pa.